Chciałbym omówić jeszcze jedną rzecz, która może być przydatna dla tych osób, które znają język R. I tu polecam mój kurs R, w którym omawiam podstawy R i środowisko RStudio, ponieważ język R może być użyty do analiz czy do wspierania analiz także w środowisku Jamovi. W tym celu musimy zainstalować moduł Biblioteka Jamovi, moduł rozszerzający możliwości środowiska Jamovi. Musimy chwilę poczekać, aż załaduje się lista modułów, które można doinstalować. Ta lista jest dość długa, ale jednym z pierwszych jest, proszę zobaczyć, R J, edytor do uruchamiania kodu R wewnątrz Jamovi. Klikamy zainstaluj. I tu będzie trzeba chwilę poczekać, ponieważ wiadomo, ten pakiet musi być wpierw pobrany z internetu, a potem zainstalowany. I od razu proponuję, żebyśmy zainstalowali sobie, żebyśmy mieli na czym pracować. To zainstalujmy. Już momencik, tu trzeba już niestety poskrolować. Zbiór danych, które są znane z R, to znaczy takie dane, które są dostępne w pudełku, jak to się teraz mówi. Mam nadzieję, że nie przegapiłem. Ale o, proszę bardzo, jest. Widzą Państwo, że tych różnych analiz, które można dołożyć, czy różnych innych funkcji jest całkiem sporo. Ja wybieram to i tak naprawdę nie będę więcej omawiał modułów, które można doinstalować, ponieważ w tym kursie chcę się skupić na podstawach analiz statystycznych i tym, co oferuje Jamovi, no właśnie z pudełka. Dobrze, zamykamy. I teraz proszę zobaczyć. Ja wczytam może, no właśnie nie wczytam na początek, bo będę miał dane, które zainstalowałem w tym drugim pakiecie, więc klikam tą ikonę R. Możemy wybrać R J Editor albo R J Editor Plus. Różnica jest taka, że w R J Editor Plus ja mogę analizować dane, które są w tabeli tutaj i dodawać do tej tabeli nowe kolumny. Natomiast R J Editor na to nie pozwala. No ale zacznijmy od tego, skasuję na razie to. Sprawdźmy, jaką wersję R będziemy używać, czyli version, proszę bardzo. Ctrl Shift Enter, Ctrl Shift Enter uruchamia kod. Do tego też służy oczywiście taka ikonka w podobnym stylu jak znamy z RStudio. Ale proszę zobaczyć, że używa innej wersji niż ta, którą ja mam zainstalowana, czyli podejrzewam, że on zainstalował jakieś R razem z tym modułem. No dobra, jeżeli to się udało, to zobaczmy, czy mamy Iris, Summary Iris, no i powiedzmy, spróbujemy całe podsumować.
Mamy działki kwiatu, to jest ten zbiór, który używaliśmy do porównywania średnich, do obliczania korelacji. Ten taki przykładowy zbiór, który wczytaliśmy z pliku tekstowego pobranego ze strony, no ale który jest też domyślnym zbiorem danych w języku R. No więc spróbujmy na przykład odczytać jakąś kolumnę, żeby sprawdzić, czy te wszystkie możliwości, które ma język R, dostępne są także wewnątrz Jamovi. Sepal, sepal length. I zobaczyliśmy wszystkie dane z tej kolumny, czyli długości działki kwiatowej. No dobrze, no ale to oczywiście nie jest interesujące, żebym ja robił analizy wewnętrznych dla R zbiorów danych. Najciekawiej by było, gdybyśmy mogli analizować jakieś dane, które wczytujemy do Jamovi, robimy na nich analizy i czegoś nam brakuje. Więc spróbujmy czegoś praktycznego. Dodajmy do naszej tabeli jakieś konkretne informacje. Na przykład dodajmy kod badanego M jeden, M dwa, K trzy, M cztery, K pięć, K sześć, K siedem, M osiem, M dziewięć i K dziesięć. Tu dodajmy jakieś dowolne wartości. Nie mam pomysłu, więc ja po prostu będę te wartości wpisywał w miarę losowo. I tutaj też. No i teraz wszystko, co można łatwo wymyśleć, możemy zrobić w Jamovi. Prawda? Możemy sprawdzić, czy te dwie zmienne B i C są istotnie różne, jeżeli chodzi o średnie. Możemy sprawdzić korelację tych dwóch średnich. Nie musimy do tego używać języka R. No ale jeżeli popatrzymy na pierwszą kolumnę, to tutaj mamy zmienną, która kryje płeć i numer badanego jednocześnie. Ktoś niefortunnie połączył te dwie rzeczy. I nie mamy teraz w Jamovi zbyt wielu funkcji, które pozwalają na analizę tekstu. Jeżeli popatrzymy na cztery funkcje, które są dostępne, to możemy sprawdzić, czy wewnątrz tego łańcucha jest literka, którą, albo jakiś fragment łańcucha, który poszukujemy. Możemy go rozbić, jeżeli ten łańcuch jest na przykład jakimiś wartościami rozdzielonymi średnikami czy przecinkami. Możemy zmienić na tekst jakąś liczbę i możemy zmienić na wartość łańcuch, który zawiera liczbę tak naprawdę. No więc jeżeli chcę wydobyć płeć z pierwszej zmiennej, to mogę oczywiście użyć contains i jeżeli tam jest K, to, to będzie to kobieta, jeżeli tam jest M, to będzie to mężczyzna. Ale jeżeli dopuścimy w ankiecie więcej możliwych odpowiedzi, no to to się oczywiście mnoży.
Jeżeli byśmy natomiast chcieli łatwo dołożyć, ja tą zmienną usunę, żeby nam nie zaśmiecała. Jeżeli natomiast chcielibyśmy to ułatwić, prawda, czyli ja chciałbym stworzyć nową kolumnę, która bierze pierwszą literkę z tego łańcucha kod badanego, to możemy to zrobić właśnie za pomocą R. Ja ten kod badanego mogę tutaj dołożyć. No i mogę zrobić coś takiego. Data, kod badanego. Obejrzyjmy. Widzimy te literki, prawda? Mogę sprawdzić jakieś podstawowe statystyki, czyli mogę znowu dodać, mogę sobie to skopiować. Ja usunę te rzeczy u góry, żeby nam ciągle nie, nie wyskakiwały, dobrze? To nie będzie. O właśnie. Mamy wszystkie poziomy, czyli to jest to summary. No i mamy liczebności poszczególnych poziomów. One się nie powtarzają, bo to jest raczej identyfikator, prawda? No ale zróbmy coś takiego, czyli zróbmy data. Data to jest, czy data, przepraszam, to jest zmienna, która identyfikuje to, co jest w tabeli. Czyli do danych z tabeli dobieramy się przez zmienną data. Ja będę chciał dodać płeć, aż trzy polskie litery. Równa się jest również obecne w języku R, ale takim domyślnym znakiem przypisania wartości do zmiennej jest taka strzałka w lewą stronę. Tam jest równa się i jest strzałka w prawą stronę. Jest oczywiście podwójne równa się, które jest już operatorem zwracającym wynik logiczny, ale operatorem porównania. No i skorzystajmy z funkcji języka R, substring, kod badanego, pierwsza literka i ten łańcuch o długości jeden. Proszę zobaczyć, dodana została nowa zmienna, obejrzyjmy ją. I to są te pierwsze literki, czyli mamy płeć już wyodrębnioną. Możemy iść dalej, to znaczy możemy, możemy wydobyć też numer badanego, czyli numer badanego. W języku R jest taki zwyczaj, że rozdziela się za pomocą kropki. Nie muszą Państwo tego respektować, to jest tylko pewna konwencja. I znowu substring, kod badanego, od drugiej literki do końca, czyli ja nie będę podawał drugiego argumentu. No i dodany jest numer badanego. Sprawdźmy. Rzeczywiście. Co możemy jeszcze zrobić? No możemy oczywiście sprawdzić, ile jest kolumn. Prawda? To już przechodząc do takich ogólnych, nie ma sensu, że ja bym to rozwijał, bo przecież nie będziemy robić drugiego kursu R. No ale no, mamy trzy kolumny. Prawda? Możemy sprawdzić, ile w tym data frame, bo taki jest typ tego data, ile jest wierszy. Powinno być dziesięć. Jest dziesięć.
Nie musimy tylko dodawać w taki sposób, że ja nazywam zmienną, możemy użyć także cbind na przykład, prawda? Możemy użyć także dodawania kolejnych wierszy. Możemy na tym data edytorze R J plus. Możemy robić dowolne analizy, jakie sobie wymyślimy i możemy używać całego zakresu podstawowych modułów, jakie są dostępne w R. To jest oczywiście też pewien wybór, czy chcą Państwo iść w R w Jamovi, w jakichś bardziej zaawansowanych analizach, czy chcą Państwo znaleźć sobie odpowiedni moduł, który zapewni Państwu podobną funkcjonalność. Ale to jest już oczywiście kwestia pewnych nawyków i tego, co jest dla Państwa wygodniejsze.